Dzień dobry, witam bardzo serdecznie. Dobrze, i zobaczymy sobie, co idzie w naszą stronę na ten nadchodzący nów księżyca w Baranie, który będzie w poniedziałek, czyli ósmego kwietnia. Zobaczymy, co idzie w naszą stronę. Jaka tu rada popłynie od kart. I teraz tak, macie do wyboru trzy karty. Jedyneczka, dwójeczka i trójeczka. Zaraz Wam przesunę. Jeden, dwa i trzy. Ok, dobra, trzy idzie na bok, dwa idzie na bok, jedyneczka, piękny motyl. <laughs> Dobra, <clears throat> co idzie w naszą stronę? Na ten nów w Baranie. Bardzo dużo pozytywnej energii, ba, dużo tu się będzie działo u Ciebie, droga jedyneczko. Natłok informacji, natłok wiadomości, tak? Mhm. Jeżeli oczekujesz na jakąś ważną wiadomość od dłuższego czasu, to ona w czasie tego nowiu do Ciebie przyjdzie. Ładnie tu się pokazuje. Nie poddawaj się, nie zniechęcaj się, a wręcz przeciwnie, szukaj sobie tej kreatywności, pomysłowości i działaj. Jeżeli jesteś na etapie jakiegoś projektu, pomysłu i chciałbyś czy chciałabyś, żeby to w Twoim życiu się zrealizowało, to ten nów w tym Baranie to jest taki dobry czas do tego, żeby przejąć inicjatywę w tym temacie, żeby ruszyć z energią, żeby coś zadziałać, żeby coś stworzyć, żeby tutaj no coś ruszyło, tak? Ja też widzę, że dla wielu z Was pokazuje mi się, że w czasie tego nowiu będą aktywować się u Was ukryte dary i talenty. Naprawdę. Możecie podczas jakiejś medytacji usłyszeć coś w głębi swojej duszy, co już dawno powinno być dla Was, do Was wypowiedziane i to pozwoli Ci ruszyć naprzód. Także tutaj to jest dobry czas do tego, żeby zagłębić się w siebie, żeby pomedytować, żeby wyciszyć te emocje, żeby skupić się na sobie, skupić się na swoim rozwoju. Znajdź chociaż przez chwilkę czas na to, żeby pocelebrować w ciszy, chociaż kilka, kilkanaście minut, żeby zagłębić się w siebie. Ja też tutaj widzę, moi drodzy, że jakieś takie kwestie, sprawy, które gdzieś ciągną się od dłuższego czasu i takie są odwlekane przez Ciebie, a bo to jeszcze nie jest ten czas, bo mi się nie chce, bo ja nie chcę do tego wracać, mogą się napiętrzać, napiętrzać. Czyli takie przewlekłe sprawy niezakończone, które już dawno powinny być za Tobą, może jakieś rachunki, może jakieś sprawy z kimś, może wyjaśnienie czegoś, może opłacenie czegoś, może zrobienie czegoś, to co jest takie odwlekane przez Ciebie, może Ci utrudniać, więc tu może warto by było przyjrzeć się temu i raz a porządnie tą sprawę wyjaśnić, rozwiązać, zakończyć, odciąć od siebie. Ja też widzę, że idzie do Ciebie jakaś informacja, jakieś zaproszenie, może wpraszać się ktoś będzie, ktoś będzie Ciebie zapraszał i to takie może być trochę nie z korzyścią dla Ciebie, tak jakby nie w tym czasie, nie będzie Ci się do końca chciało. To jest dobry czas u Ciebie do energii pieniądza, ale tu jest taki jeden warunek. Idą do Ciebie pieniądze, ale Ty musisz włożyć swoją energię w to. Bo tutaj chodzi o to, że tyle, ile od siebie dasz, tyle będziesz mieć. Czyli trzeba na coś zapracować, żeby coś otrzymać. Mhm. I też powiedziałabym, że pokazuje mi się tutaj taka sytuacja, że co niektórzy z Was mogą wchodzić na wyższy poziom w relacji z drugim człowiekiem. Czy jesteście w związkach, czy jesteście w luźnych relacjach, czy jesteście singlami, coś tutaj się będzie fajnego, pozytywnego u Ciebie zmieniać. I dopytamy sobie jeszcze na ten nów księ-, tak, na ten nów księżyca, jaka tutaj rada jest dla jedyneczek. Wyciągniemy kartę anielską. Uznanie. Zaopiekuj się sobą, akceptując swoje pragnienia i potrzeby oraz podejmując działania, by je zaspokoić. Zbadaj i zauważ swoje zdolności, talenty i osiągnięcia. Jeśli pogodzisz się z wszystkimi aspektami swojej osobowości, poczujesz się skupiony i pewny siebie. Wtedy będziesz w stanie naprawdę zaakceptować innych. Uświadom sobie i kultywuj dobre cechy ludzi, których spotykasz w życiu tak, by czuli się szczęśliwi i rozluźnieni w Twojej obecności. Anielska mądrość przypomina, byś rozpoznał, kim naprawdę jesteś, duszą w ludzkim ciele. Jeśli uznasz istnienie duchowych wymiarów swego jestestwa, będziesz żyć w zgodzie ze swoim prawdziwym ja, a Twoja dusza będzie wznosić się ku niebu. Afirmacja dla Ciebie na ten nów księżyca: akceptuję to, kim naprawdę jestem. I tego Tobie życzę. Wszystkiego dobrego. I dwójeczki. Co dobrego idzie do Ciebie, dwójeczko? <clears throat> Przepraszam za ten głos, ale tak mi coś łaskocze w gardle. Już mi nic nie pomaga. Dobrze, dwójeczki. Co dobrego zmierza do Ciebie, dwójeczko?
Co dobrego do Ciebie zmierza? Może będziesz się, dwójeczko, spotykać z osobami, z osobą, z ludźmi, z kim dawno się nie spotykałaś. Może tutaj będzie jakieś celebrowanie razem wspólnych chwil. Może będziesz odwiedzać miejsca, w których dawno nie byłaś, dwójeczko, tak? Może tutaj rodzina, dzieci będą dla Ciebie ważne. To jest też dobry czas do tego, jeżeli jeszcze nie jest Ci z tym tematem po drodze, a czuję, że w Twoim życiu nie idzie tak, jak być powinno, to może tutaj by trzeba było przyjrzeć się swojemu wewnętrznemu dziecku i tam popracować z tą energią. Ogólnie karty mi pokazują, że to, co dobrego do Ciebie zmierza, to Twoja intuicja. Wykorzystuj ją, zadawaj sobie pytania, pracuj nad swoją podświadomością, zwracaj uwagę na sny, one będą prorocze, na znaki, wypatruj tych znaków, które gdzieś do Ciebie będą docierać, szukaj znaczeń, symboliki tego znaku, który gdzieś będzie przez Ciebie bardzo mocno zauważony, bo to będzie jakaś dla Ciebie podpowiedź. Ja też tutaj widzę, że jeżeli ktoś Ci będzie o czymś mówił, to zatrzymaj to dla siebie, nie powtarzaj nikomu, bo w późniejszym czasie okaże się, że to, co zatrzymałaś czy zatrzymałeś dla siebie, będzie czymś dobrym, bo ta informacja, która do Ciebie popłynie, nie do końca będzie czymś prawdziwym. Ja też widzę, że jako coś fajnego, to tutaj pokazuje mi się spełnienie u Ciebie jakiegoś marzenia, jakieś Twoje marzenie, jakieś Twoje życzenie, coś może małe, drobne, ale jednak tutaj karty pokazują, że może się spełnić. Dla niektórych z Was też widzę taką fajną energię, że mężczyzna będzie oparciem, wsparciem i pomocą. Może masz partnera takiego, zauważ go, doceń go, będzie dla Ciebie pomocny, ale też dla niektórych z Was, oczywiście dla niektórych, tylko dla tych osób, które tego potrzebują, idzie do Ciebie jakiś romans, uczucie z otoczenia. Z otoczenia. Albo Ty tą osobę już dobrze znasz, albo poprzez wspólne grono znajomych się poznacie. Tak tutaj mi się pokazuje. Mhm. Jakiś też przy Tobie pokazuje się proces uzdrowienia, polepszenia, wydobrzenia. Także ja tutaj widzę, że jest bardzo fajnie. Jedyne, co tutaj mogłabym powiedzieć, to karty mi pokazują, zwróć uwagę na wydatki. Na wydatki, mhm, bo one tutaj się pokazują troszeczkę w trudnościach. I co tutaj jeszcze do Ciebie dobrego idzie? Ja myślę, że taka mądrość, wewnętrzna mądrość życiowa, doświadczenie życiowe i zrozumienie pewnych sytuacji w życiu dla Ciebie okaże się owocne, bo już więcej nie popełnisz tego samego błędu. Mhm. Więc takie tutaj informacje płyną dla dwójeczek. I wyciągniemy rady na ten nów w baranie.
Uznanie. Ta sama karta, co była u <clears throat> jedyneczki? Nie. Nie, nie, przepraszam, pomyliłam się. Ok. Uznanie. Zaopiekuj się sobą, akceptując swoje pragnienia i potrzeby oraz podejmując działania, by je zaspokoić. Mhm, czyli tutaj widzisz to zaopiekowanie się sobą. Ja Ci mówiłam o tym wewnętrznym dziecku. Zbadaj i zauważ swoje zdolności, talenty i osiągnięcia. Tak, ta karta też była u jedyneczki. Jeśli pogodzisz się z wszystkimi aspektami swojej osobowości, poczujesz się skupiony i pewny siebie. Wtedy będziesz w stanie naprawdę zaakceptować innych. Uświadom sobie i kultywuj dobre cechy ludzi, których spotykasz w życiu, tak by czuli się szczęśliwi i rozluźnieni w Twojej obecności. Anielska mądrość przypomina, byś rozpoznał, kim naprawdę jesteś, duszą w ludzkim ciele. Jeśli uznasz istnienie duchowych wymiarów swego jestestwa, będziesz żyć w zgodzie ze swoim prawdziwym ja, a Twoja dusza będzie wznosić się ku niebu. I y, afirmacja dla Ciebie: akceptuję to, kim naprawdę jestem. I jeszcze jedną kartę Wam wyjęłam, y, jako bonusik, bo się powtórzyła, być może źle potasowałam. Radość. Radość płynie z poczucia łączności z Bogiem. Dzięki niej doznajesz oświecenia. Pielęgnuj tę cnotę, dostrzegając boski pierwiastek we wszystkim, czego doświadczasz. Przeniknij pozory i odszukaj światło w duszy każdego człowieka. Dzięki temu w pełni zdasz sobie sprawę z cudu stworzenia, a radość rozpali Twoje życie. Ciesz się wszystkim, ponieważ radość to klucz do osiągnięcia oświecenia. Raduj się życiem, droga dwójeczko, bo tą radość masz w trudności. Afirmacja: we wszystkim znajduję radość. <laughs> Tego się trzymaj. Wszystkiego dobrego. I trójeczki, co zmierza do Ciebie dobrego w czasie tego nowiu w baranie? Co idzie w Twoją stronę, tak? Co idzie w Twoją stronę? Trójeczka. Obfitość. Jakieś zadowolenie finansowe, obfitość karty pokazują. Mhm. Bardzo ładne energie, bo tutaj taka informacja płynie dla Ciebie, droga trójeczko, że coś w Twoim życiu się wyklaruje, wyjaśni, coś w Twoim życiu się spełni, coś się rozjaśni i do Ciebie płynie ta obfitość, prosperity. Dla wielu z Was jakiś sukces zawodowy, yy, jakaś dobra praca, lepsza praca, lepsze wynagrodzenie, być może własna praca, przejście na własną działalność. Dla innych ogólnie obfitość życiowa. Jak Ty to zrozumiesz, zostawiam to dla Ciebie. Ale karty pokazują, że coś rusza z miejsca, I żeby to zadziałało y, tak na sto procent, to tutaj karty radzą Ci to, co możesz Ty zrobić w tym kierunku, to ruszyć tą energię, nie poddawać się, działać, wychodzić z inicjatywą, otwierać się na to wszystko, co jest dla Ciebie gdzieś tuż za rogiem. Ja widzę też, że jakaś sprawiedliwość do, do, do Ciebie powróci. Ktoś, kto był Ci coś winien, może Ci zwrócić honor, słowo, finanse. Może, no dokładnie, tak tutaj mi się pokazuje, tak? Może jakieś tutaj zobowiązania, jakieś tego typu sprawy urzędowe, administracyjne też tutaj z korzyścią dla Ciebie płyną. Ale ja też widzę, że jakieś podsumowanie będziesz robić w swoim życiu, właśnie w czasie tego nowiu w Baranie i takie karmiczne podsumowanie. Albo zrozumiesz te lekcje karmiczne, albo całkowicie już rozprawisz się z pewną karmą i będziesz osobą, która będzie odcinać tą karmę od siebie. Coś tutaj takiego mi się pokazuje. To jest też dobry czas do tego, żeby gdzieś rozwijać się w sobie, żeby gdzieś szukać w sobie darów, talentów, ale przy tym wszystkim mieć umiar, zachować przy tym wszystkim umiar i skupić się na jednej rzeczy. Nie na kilku rzeczach, nie na kilku pomysłach, tylko na jednej rzeczy. Ogromne zrozumienie do Ciebie idzie, bardzo duże zrozumienie, świetny intelekt, mądre decyzje będziesz podejmować w tym czasie. Uważam, że jest tutaj bardzo ładnie i fajnie. Super intuicja mi się przy Tobie pokazuje, super praca, super finanse, zadowolenie, spełnienie. Będziesz mieć powody do celebrowania, będziesz mieć powody do świętowania, będziesz mieć powody do tego, żeby z czegoś się cieszyć, żeby z czegoś się radować. Bardzo fajnie, naprawdę. I wyciągniemy radę na ten nów w Baranie dla trójeczek. Zabawa. Czas, byś się zabawił. Odpręż się i odszukaj swoje poczucie humoru. Traktuj życie mniej poważnie. Radość sprawia, że czujemy lekkość duszy. Nawet najtrudniejsze sytuacje będą łatwiejsze do zniesienia, gdy dostrzeżesz ich zabawną stronę. Pielęgnuj zatem zdolność śmiania się z wszystkiego. Jak możesz wnieść zabawę, śmiech i radość w swoje życie towarzyskie, związki, życie zawodowe. Gdy ty się cieszysz, anioły także się radują, ponieważ ponad wszystko kochają radość, zabawę, humor i śmiech. Afirmacja: jestem panem swoich emocji. Wszystkiego dobrego.